Siemaneczko widzowie, i dzisiaj robimy opening <clears throat> tych Lucky Bloków. Będzie bardzo wielki opening, więc szykujcie się, bo ten film będzie trwać trochę długo. Dobra, widzowie, dołączamy na mój priv. Mam nadzieję, że nikt nie dołączy i mi zamylda te Lucky Bloki. A mam strasznie dużo. Dobra, widzi, widzimy się widzowie, jak jakby, jak ten, jak będę mieć włączony prywatny serwer. Dobra, widzowie, ciekawe co najpierw dostanę z tego. Bo już się w końcu vlogowałem. I zobaczmy, co dostanę. Cappuccino, Clownino. Dobra, z tego admin Lucky Blocka proszę six seven. Nie, dostałem Los Bombinitos. A z Taco Lucky Blocka proszę ten nowy Burrito Bandito. Nie, prawie miałem Los Nueve Hot Potitos. Dobra, proszę Los six seven. Mm. Los Tung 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 Cheetos. O, tutaj mam dwa. Otwieram dwa naraz. I dostałem <laughs> za mocno piłki. Dobra, te lepsze zostawimy na później. Dobra, ty? Z mutacją R I P. Nie. Dobra, teraz tego Lucky Blocka. Dobra, proszę six seven chociaż mi dajcie. <clears throat> Teraz ten. Proszę coś dobrego. Prawie był six seven, tylko dostałem gównianego Carlo. Dobra, teraz proszę tego. <clears throat> Może coś dobrego z tego. Dobra, teraz muszę teraz otworzyć te lepsze. Proszę. <gasps> Dostałem sekreta! Popkini Spiderini w końcu. Ale to jeden secret, to mało. <coughs> No, ciekawe, czy coś dobrego dostanę z tego. Nie! No tuk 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 Cheetos. <gasps> Jacorilla, to fajnie. Dobra. Myślę, że, myślę, że tamten tako, tako jest słabszy. Dobra, to otwórzmy tego. Aha, tak. Jak dostanę coś słabego z tego, proszę, tęczowy six seven. No widzowie, trochę słabe, dostałem i trochę dobre. Nara widzowie.